Cześć! W tym filmie omówimy sobie statusy użytkowników w systemie. Przejdźmy do ustawień systemowych na moduł użytkowników. Wejdźmy na przykładowego użytkownika. Jak widać, są dostępne cztery statusy do wyboru. Status zawieszony może się pojawić automatycznie, jeśli na przykład mamy włączone zabezpieczenia na ilość prób logowania, a użytkownik poda błędne hasło. Dla przykładu uznajmy, że Aleksandra Kamińska już nie pracuje u nas w firmie. Zmieńmy jej status na nieaktywny. Od tej pory nie będzie mogła zalogować się do systemu. Domyślnie na widoku widzimy użytkowników aktywnych, dlatego Aleksandra zniknęła z listy. Sprawdźmy teraz, czy jakiś użytkownik zablokował sobie dostęp po nieudanym logowaniu. Wybierzmy filtr zawieszony. Jak widać, pani Aneta zablokowała sobie dostęp. Zmieńmy jej status na aktywny. Możemy również wygenerować dla niej nowe hasło, jeśli nie pamięta starego. Po zalogowaniu będzie musiała je zmienić. Nadzorujmy statusy użytkowników w firmie tak, aby zawsze odpowiadały stanowi faktycznemu.